Świętujemy 120 lat, ale świętujemy z krakowianami i dla krakowian. Główne obchody odbędą się w Barbakanie, więc kto żyw, niech 31 maja przyszłego roku bierze do Barbakanu na odrobinę słodkości i z pewnością na dobrą muzykę, aby razem z nami uczcić ten moment. To jest data dzienna, kiedy zostało założone nasze muzeum w 1899 roku.
W czerwcu 1946 roku w muzeum pracował jeden pracownik, nazywał się Jerzy Dobrzycki, dyrektor, a w lutym 1947 pracowały 4 osoby, dzisiaj 314. W czerwcu 1946 roku, kiedy Jerzy Dobrzycki był powołany, miał pod opieką 1063 zabytki. Dzisiaj mamy pod opieką blisko 200 tysięcy zabytków. W 1946 roku dyrektor nie miał żadnego oddziału, żadnej lokalizacji. Dzisiaj pracujemy w 18 lokalizacjach. No te wskaźniki rozwoju, one oczywiście są niezwykłe, tylko że jeżeli byśmy tylko rozmawiali o liczbach, to zobaczymy muzeum, które się rozrosło. A pytanie o muzeum, które się rozwinęło, można zobaczyć wtedy, kiedy już się wejdzie głębiej w tą tkankę, jaką jest człowiek, pracownik i widz.
Zrobiliśmy takie muzeum średniowiecznego Krakowa, zrobiliśmy muzeum II wojny. Mamy takie fragmenty, które nawiązują do II Rzeczypospolitej. Teraz jest czas, żeby zrobić Muzeum Nowej Huty raczej, ale to też w kontekście tych lat, które były po zakończeniu II wojny światowej. I sądzę, że coś takiego jest naprawdę niezbędnie potrzebne.
Fenomen Muzeum Historycznego Miasta Krakowa dziś to jest najwyżej frekwentowana w Polsce samorządowa instytucja, która już dawno przekroczyła barierę 1,5 miliona zwiedzających. I nie statystyka jest ważna, ważny jest ten skok, jaki dokonał się też dzięki zrozumieniu, jak bardzo zmieniła się w ostatnim czasie misja muzeów, a zwłaszcza muzeów miejskich. To już nie są tylko ekspozycje prezentujące eksponaty, ale to jest przestrzeń do dialogu, do rozmowy.
W ramach współpracy z Muzeum Historycznym planujemy wspólne wybieranie wraz z mieszkańcami smaku Krakowa.
Każda dzielnica będzie mogła, czy każdy mieszkaniec Krakowa będzie mógł się wypowiedzieć na ten temat i powiedzieć, jak według niego smakuje Kraków. My te głosy chcemy wziąć pod uwagę.
Smak Krakowa zagości we wszystkich foodspotach. Na tę chwilę mamy 16 foodspotów, ale jak będzie na koniec maja, tego nie możemy zdradzić.
To zacznę od tego, co zostaje. To znaczy zostaje nazwa Muzeum Historycznego Miasta Krakowa jako oficjalna nazwa, która będzie na pieczęciach, na umowach. Natomiast nowe będzie całe logo i nazwa, która będzie w przestrzeni publicznej, można powiedzieć. Znaczy wszędzie, gdzie będziemy komunikować naszą działalność, wystawy, wydarzenia. Jesteśmy nowoczesną instytucją, jesteśmy tak postrzegani i potrzebujemy też nowoczesnego znaku graficznego po prostu.
Ponadto takim trzonem obchodów są wystawy. Jest to cykl 5 wystaw, taki pentaptyk wystawienniczy o wspólnym haśle przemieszczanie. Serdecznie Państwa zapraszam, świętujmy razem. Każdy z nas nosi w sobie okruszek Krakowa i tym Krakowem po części jest.